Witam wszystkich serdecznie. Tym razem pokażę Wam, jak wyszydełkować taki sweterek dla pieska. Jest to sweterek na małego pieska. Pokażę go tak, aby można było wykonać nieco zmodyfikowane rozmiary, na przykład na dłuższego pieska albo na ciut mniejszego. Sweterek jest cieplutki, ma taki golfik i klapkę, która będzie ogrzewać jeszcze brzuszek. Akurat to jest wersja dla suczki. Tutaj ma takie ozdobne muszelki i kolor, ale również wytłumaczę, jak zrobić, żeby była na pieska. Trzeba przygotować odpowiednie włóczki. Ja akurat użyłam tutaj różnych włóczek, i akrylowych, i wełenki się gdzieś w tych kolorach przewijają. Pasują one na szydełko 4 mm. Używam właśnie tego szydełka. Potrzebne nam będą jeszcze nożyczki i guzik. Przygotowałam również kilka moteczków różnych kolorów. Właśnie będą potrzebne do zmieniania tutaj w tym wzorze kolorów. Także warto przygotować sobie różne moteczki. To jest też taki fajny pomysł, aby wykorzystać takie końcówki, kuleczki na małego pieska. Spokojnie nam starczy tutaj tej włóczki. Zaczniemy pracę od zrobienia golfu tutaj na główkę. I w zasadzie od tego golfu rozpoczniemy i wyznaczymy już odpowiedni rozmiar, czy to będzie na dużego pieska, czy na mniejszego. Proszę przygotować włóczkę i pętelkę. Zmniejszam nieco pętelkę i najpierw robimy 23 oczka łańcuszka. 23 oczka łańcuszka zrobię razem z Wami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 i 23.
Ten łańcuszek jest to długość naszego golfiku. Taką długość będzie miał przed złożeniem golfik. Po złożeniu będzie on zarówno i cieplejszy, i będzie bardziej przypominał golfik, więc to jest długość golfu. I teraz będziemy robić szerokość. Proszę zrobić narzut. Odliczamy na naszym łańcuszku 4 oczka w lewo. Raz, 2, 3, 4. I w to czwarte oczko wbijamy szydełko pod dwie pętelki i w tym czwartym oczku robimy jeden słupek. Ciągam pętelkę i przerabiamy słupek. Następnie znów proszę zrobić narzut i w każdym następnym oczku do końca tego łańcuszka wykonujemy po jednym słupku. Tak będzie wyglądać już każdy rząd tego golfu. Ja zrobię do końca ten łańcuszek i powiem Wam, jak zacząć kolejny, drugi rząd. Pierwszy rząd już zrobiony. Wyszło 20 słupków i już każdy rząd będzie miał po 20 słupków, nie licząc oczka początkowego, które ominęliśmy na słupka początkowego, który składał się z trzech oczek. My to na samym początku ominęliśmy i zrobiliśmy pierwszy prawidłowy słupek w czwartym oczku, czyli razem rząd ma 21 słupków. Ale jak zacząć następny rząd? Pętelkę mamy tutaj z lewej strony i teraz obracamy tak naszą robótkę, aby znalazła się ona z prawej strony. Każdy następny rząd będzie rozpoczynał się od trzech oczek łańcuszka zrobionych właśnie w tym miejscu. Raz, dwa, trzy. Te trzy oczka łańcuszka zastępują pierwszy słupek, który mamy tutaj w rzędzie poniżej. I w każdym następnym rzędzie już będzie wykonywany, tak jak na dole, rząd słupków. W każdym następnym oczku wykonujemy po jednym słupku. I ja wbijam szydełko w drugie oczko, czyli robię słupek na drugim słupku, dlatego że ten pierwszy słupek jest przyporządkowany do tych trzech oczek łańcuszka. A więc wbijam szydełko w drugie oczko i wykonuję teraz 20 słupków w każdym oczku po jednym słupku do samego końca.
Tak już wygląda ten i każdy następny rząd. Pilnujcie tego, aby w każdym rzędzie było po tyle samo słupków, czyli musi być razem z tym łańcuszkiem początkowym 21 słupków. Liczcie to, żeby wyszedł ten prostokąt równy. Mój golfik ma, tak jak widać, składa się z rzędów słupków i ma on 23 rzędy słupków. Zrobiłam 23 rzędy i gdyby to tak zliczyć, zmierzyć te 23 rzędy, wyszło mi to 30 centymetrów. 23 rzędy to 30 centymetrów. I teraz w zależności od tego, jaką dużą główkę ma piesek, golfik musi być właśnie teraz zrobiony odpowiednio pod rozmiar. Myślę, że na takiego Yorka albo Maltańczyka taki rozmiar w zupełności wystarczy, 30 centymetrów. Aczkolwiek warto jeszcze zrobić i dostosować do potrzeb własnych. Od tego, jak zrobimy duży ten golfik, będzie również zależeć wielkość reszty tego sweterka. A więc już tutaj wyznaczamy odpowiedni rozmiar dla pieska. Ważne, żeby nie uciskało tutaj na szyi pieska, no i też nie było zbyt luźne. Najważniejsze, żeby przeszła główka, także można nawet popróbować, czy złożyć i spróbować, czy już jest rozmiar odpowiedni. A więc ja już mam drugi rząd zrobiony. Wszystkich razem należy zrobić 23 rzędy lub inną wielkość potrzebną do rozmiaru danego pieska. 23 rzędy zrobione. Po złożeniu tego długiego prostokąta zobaczycie, czy otwór tutaj powstały będzie odpowiedni na głowę waszego pieska. Dobrze jest też sobie od razu tak tylko wywinąć i sprawdzić, czy jest wszystko ok. I teraz pokażę, jak zrobić muszelki, które tutaj są na wykończeniu golfika. Z tym, że oczywiście dla piesków raczej nie będzie pasować takie wykończenie, więc osoby, które robią dla pieska, a nie dla suczki, proszę przewinąć sobie troszkę do przodu z minutkę, dwie minutki i tam, gdzie pokazuję łączenie tego golfiku. Natomiast teraz pokażę właśnie te muszelki. Proszę ułożyć w taki sposób nasz długi prostokąt, aby pętelka była z prawej strony i teraz będziemy tą część przerabiać.
W co drugim rzędzie, czyli ten pierwszy omijamy, w drugim rzędzie będziemy wykonywać właśnie muszelkę. Proszę zrobić narzut i pod pierwszym słupkiem w drugim rzędzie proszę wykonać 5 słupków pod tym słupkiem. Pierwszy słupek, drugi słupek, trzeci słupek, czwarty i ostatni piąty. I teraz taką muszelkę zawieszamy na następnym rzędzie, czyli trzecim rzędzie. Pod słupkiem wbijamy szydełko właśnie pod ten słupek, tak jakby w dziurkę. I tutaj musimy zrobić oczko ścisłe, czyli robimy narzut, przeciągamy przez tą dziurkę i pętelkę na szydełku. Zrobiliśmy oczko ścisłe, które zawiesza nam naszą muszelkę. Następną muszelkę wykonujemy następująco. Proszę zrobić narzut i w rzędzie następnym pod pierwszym słupkiem znów wykonujemy 5 słupków i zawieszamy w taki sam sposób w tym kolejnym rzędzie, w taki sam sposób jak tą pierwszą muszelkę. 2, 3, 4 i 5 i zawieszamy w następnym rzędzie pod pierwszym słupkiem, oczkiem ścisłym. I tak już wykonujemy do końca. Powinno wyjść 11 muszelek. 11 muszelek już zrobionych. Ostatnią muszelkę zawieszamy w ostatnim oczku, którym był wbity ten pierwszy słupek, czyli on był wbity tu. Tutaj zaraz jest pętelka początkowa i niteczka. My wbijamy właśnie w to miejsce szydełko. O właśnie, i tutaj robimy oczko ścisłe. I teraz jak łączymy, żeby było dobrze? Pętelka jest z lewej strony, my natomiast tą prawą stronę składamy niejako na pół. Muszelki będą złączone do siebie właściwymi stronami, czyli tak musimy złożyć naszą robótkę. Układamy w ten sposób, żeby teraz pętelka była z tej strony, tą naszą robótkę, i były widoczne te dwa miejsca, które musimy połączyć. Szydełko wbijamy w pierwszy słupek pierwszego rzędu pierwszej warstwy. Wszystko jest pierwsze, ale faktycznie tak musimy zrobić. Pierwszy słupek, może Wam tutaj trochę trudno go rozróżnić, ponieważ jest muszelka. Pierwszy słupek pierwszej warstwy i pierwszego rzędu. Łapiemy pętelkę właśnie z drugiej warstwy i przeciągamy przez to miejsce i robimy oczko łańcuszka, które mocno zaciskamy i już jest połączona jedna i druga warstwa. I teraz łączymy oczkami ścisłymi również. Jak to robimy? Musimy bardzo dobrze ułożyć te nasze warstwy, żeby wszystkie oczka były do siebie, że tak powiem, przyporządkowane. Wbijamy szydełko w następne oczko pierwszej warstwy i następne oczko drugiej warstwy. Czyli przez dwie warstwy mamy przełożone szydełko. Robimy narzut i przeciągamy przez te dwie warstwy i pętelkę na szydełku. I znowu następne oczko pierwszej warstwy, drugiej warstwy. Musicie uważnie poprzekładać te szczególnie drugie warstwy i robimy oczko ścisłe. I tak już wykonujemy oczko za oczkiem do samego końca naszego golfiku. Powstanie taki szew, który schowa się wewnątrz golfiku. Także robimy tak już do samego końca i potem dalsza część naszego sweterka. Oczka ścisłe już zrobione. Do ostatniego oczka powstał szew, który będzie schowany właśnie po wywinięciu naszego golfika. Muszelki były robione tak, żeby tutaj ta właściwa strona teraz była ładnie widoczna. Te niteczki oczywiście trzeba wszystkie schować. I teraz my ustawiamy tak naszą robótkę. Ja jeszcze odwinę ten golfik, żeby było dobrze to wszystko widać. Tak odwracamy, żeby teraz ten szew był pionowo. I musimy zrobić pierwszy rząd naszego tułowia. Pierwszy rząd będzie musiał być nieco rozszerzony, żeby pieska już tutaj w tułowiu nic nie uwierało. I jak to robimy? Proszę zrobić pierwsze trzy oczka łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Raz, dwa, trzy. Te trzy oczka niejako są tak na łączeniu i one będą miejscem również łączenia tego pierwszego rzędu. I my naprzemiennie będziemy wykonywać Pod jednym rzędem tych słupków, które teraz są w poziomie, robię narzut. Pod tym pierwszym słupkiem wbijam szydełko w pierwszym rzędzie i tutaj robię 3 słupki. Pierwszy słupek, narzut, drugi i jeszcze pod tym samym słupkiem trzeci. Następnie robię narzut i pod kolejnym rzędem, drugim, pod pierwszym słupkiem, tym razem wykonujemy 4 słupki, bo musimy nieco rozszerzyć ten sweterek. 2, 3, aż 4 słupki. Nawet widać, że one się nieco już nie mieszczą. Dzięki temu rozszerzy się ten pierwszy rząd. I tak już wygląda ten pierwszy rząd. Naprzemiennie raz pod jednym rzędem wykonujemy 3 słupki, pod następnym 4. Więc tutaj pod tym rzędem musimy wykonać tym razem 3 słupki. I tak już do ostatniego rzędu. Przerobię to i pokażę, jak połączyć ten rząd i jak rozpocząć następny. Pierwszy rząd skończony. Pokażę, jak go połączyć. Szydełko wbijamy pierwszy łańcuszek, który zastępował pierwszy słupek, to były 3 oczka łańcuszka i my w to górne oczko wbijamy szydełko, przybliżamy pętelki i robimy oczko ścisłe, czyli narzut przeciągamy przez to oczko i pętelkę na szydełku. Od drugiego rzędu zaczniemy już bawić się kolorami, więc proszę przygotować kolor, który będzie już właśnie przewijał się albo co ileś tam razy, albo będzie zmieniany, tak jak u mnie ten kolor, ponieważ używałam bardzo różnych kolorów. Więc teraz przygotowałam różową tutaj włóczkę i dołączymy ten kolor. Jak to robimy? Zmniejszam trochę pętelkę w tym ciemniejszym różu, wkładam szydełko, łapię pętelkę na szydełko i przeciągam przez tą pętelkę ciemną. I teraz tutaj, żeby to się nam nic nie pomieszało, I teraz pociągam tą ciemną pętelkę, ale ta jasna nie może przejść supełek. Pociągam tak maksymalnie, a na naszej jasnej pętelce robimy jedno oczko łańcuszka, które mocno zaciskamy. Może być taka sytuacja jak teraz u mnie, że to się wszystko rozciągnie, więc jeszcze raz ciągniemy ciemny kolor. I teraz już zacznie nam się ten fajny wzór. Tak nieco on przypomina żakard, jest bardzo, bardzo prosty. Wygląda tylko nieco skomplikowanie, ale jest bardzo prosty. Tej włóczki ciemnego koloru nie odcinamy, ponieważ ona się przewija tutaj co kilka rzędów, zobaczcie. Także jej nie odcinamy, jej też trzeba przygotować nieco więcej tego koloru podstawowego, tak to nazwijmy. A tutaj troszkę pozmieniamy tych kolorów, żeby wzór był ciekawszy. Pierwsze oczko zrobione. Musimy zrobić jeszcze dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa, razem trzy i te trzy oczka zastępują pierwszy słupek. Następnie robimy narzut i w dwóch kolejnych oczkach, w tym naszym pierwszym rzędzie, robimy po jednym słupku. Przy okazji włóczkę, tą końcóweczkę wrabiamy w robótkę, czyli układamy wzdłuż krawędzi, wbijam szydełko w pierwsze oczko i robię pierwszy słupek. Następnie narzut, w drugie oczko wbijam szydełko i znów słupek. Czyli mamy dwa słupki obok siebie. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. Dalej narzut. Odliczamy na naszym tutaj pierwszym rzędzie trzy oczka w lewo. Raz, dwa, trzy. I w to trzecie oczko wbijamy szydełko i tutaj robimy kolejny słupek. Czyli zobaczcie, ominęliśmy niejako dwa oczka tutaj. Powstała taka dziurka. I tak będzie wyglądał ten rząd. Dwa słupki, dwa oczka. Znów dwa słupki, pierwszy już zrobiony, więc w następnym oczku robimy kolejny. I znów dwa oczka łańcuszka. Narzut, odliczamy trzy oczka w lewo, te trzecie oczko, wbijamy szydełko i robimy kolejną część wzoru, czyli słupek, w następnym oczku słupek. Tak wygląda pierwszy rząd tego wzoru. Dwa słupki, dwa oczka, dwa słupki, dwa oczka i tak dalej. Tak wykonujemy już do samego końca ten pierwszy rząd i po chwili pokażę, jak go połączyć.